Siemanko, witam Was w kolejnym Fox Carp vlogu. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o, o mojej zasiadce, tej majówkowej, tej takiej kurczę wymarzonej, bo dla mnie osobiście e, tak majówka to jest takie, takie święto karpiarza, zawsze to za-, nazywam takim, takim świętem karpiarza. Fajny czas, e, gdy człowiek wyczekuje już tej wiosny, tych pierwszych promieni słońca, no i tego wymarzonego wolnego, żeby pojechać sobie na karpie. U mnie, u mnie co roku e, trafia na taką wodę, która nazywa się Safari, państwa Rudziewicz. Fajne miejsce, bo jest praktycznie tylko dla nas, e, dzięki czemu co roku omijamy tłumy nad wodami P Z W, pływających spinningistów, których także rozumiem, bo pierwszego maja także można łowić szczupaki, każdy chce łowić ryby, my karpie, chłopaki szczupaki, jak najbardziej wszystko trzeba uszanować i szanować się nad wodą. My jeździmy na safari, unikając tych tłumów. Jest tam zawsze bardzo fajnie, są fajne ryby, więc wybór co roku pada, pada na tą wodę. Czy w przyszłym roku nie wiem, bo już kilka lat pod rząd byliśmy, więc e, w przyszłym roku chyba będą zmiany. <clears throat> Zasiadka, która e, trwała trzy doby, na tyle była zaplanowana, mega owocna w brania ryb. Pokrótce Wam opowiem. Będziecie w tle widzieli różnego rodzaju przebitki z wywózek, z holi, brań i tak dalej. Pierwsza doba. Stawiam na klasykę. Chciałem sobie wrócić tak do swoich starych czasów. Ponton, wiosła, stukadełko. Żadnej echosondy, żadnego silnika. A też nie ukrywam, że wylosowałem zatokę, którą znałem jak własną kieszeń. Tam łowi się blisko linii brzegowej. <clears throat> Więc sytuacja jest dosyć, dosyć prosta. Obadanie stukadełkiem dna, sprawdzając, czy nie ma tam dodatkowych zaczepów, ponieważ dno tej wody jest bogate w różnego rodzaju karcze, zwalone gałęzie, szczególnie w liniach brzegowych. Pierwsza doba sama kulka, trzy zestawy, trzy różne prezentacje miejsc. Dwa miejsca przy typowych <clears throat> zaczepach, lewy skrajny zestaw przy, przy delikatnych krzakach przy brzegu, środkowy. Odsuwałem się od brzegu, pukając od twardego w miękkie dno, żeby znaleźć te klasyczne przejście. Uwielbiam łowić w takich miejscach. Średnio lubię stawiać zestawy na, na typowym betonie. Kiedyś tak łowiłem, później to pozmieniałem i wyszło mi to na dobre. Trzeci zestaw przy takim starym, zwalonym drzewku. Po pierwszej dobie jest radość, bo wszystkie wytypowane przeze mnie miejsca dają mi ryby. Ale jest mały problem. I to dosłownie mały, bo przedział wagowy karpi oscyluje w granicach cztery do sześciu kilogramów. Brań dużo. No ale cóż, fajnie, każdy zestaw zagrał. Później podpatrzyłem też u kolegów, dzięki czemu też wdrożyłem swój plan B, żeby jeszcze zwiększyć efektywność brań.
I zrobiłem zanętę na bazie różnego rodzaju stick mixów, pokruszonych kulek, taką dosyć solidnie dopaloną. I brań miałem dużo więcej na taką prezentację, ale też kaliber ryb się nie zmieniał. Ale cierpliwie przewożąc te zestawy, cały czas nie poddawałem się. W drugiej dobie w końcu dostaję lepszą rybę, dziesięć plus, bo takie było moje założenie na tą zasiadkę, żeby sobie złowić karpia powyżej dziesięciu kilo, żeby tak fajnie wejść w sezon jakąś dyszką, a później w ramach rozkręcającego się sezonu będę próbował łowić jeszcze te większe. Może się uda. Pierwsza lepsza rybka, więc już byłem zadowolony. Zmiana, zmiana zanęty jednak wpłynęła na jeszcze większą ilość brań, przy czym dała już jedną lepszą rybkę, więc byłem z tego tytułu bardzo, ale to bardzo zadowolony. Kolejna część zasiadki mija pod upływem naprawdę dziesiątek brań karpi. Złowiłem tych karpi chyba ponad dwadzieścia i cały czas byłem męczony tymi, tymi, tymi średniakami, ale nie poddawałem się, przewoziłem cały czas. Odsuwałem się też od miejsc nęconych. Też nie nęciłem zresztą jakoś wybitnie dużo. Trzy, cztery takie małe foksowe łyżeczki towaru, o którym wspomniałem trochę wcześniej, czyli pokruszone kule, stick mixy jakieś. Bardzo, bardzo wszystko dopalone. Naprawdę. I przewożę zestawy, słuchajcie, dalej, licząc, że jeszcze coś, kurczę, się fajniejszego wydarzy. To było niesamowite. W tej trzeciej dobie przewożę zestaw. Wszystkie trzy miałem na brzegu, miałem tyle brań. No i zaczynam od lewego skrajnego zestawu, żeby później od strony zewnętrznej było mi łatwiej wpływać do stanowiska, a nie, a nie po żyłkach. Kolega Damian, który był na brzegu, podałem mu swój kij, żeby go odłożył na podpórki. Ja sobie wychodzę do namiotu, żeby wziąć wiaderko z nowym towarem, kolejny przypon i tak dalej. Wędki nie zdążyliśmy nawet włączyć sygnalizatora, podpiąć swingera i tak dalej. I nagle Damian krzyczy: Paweł, zobacz, może branie, a mój lewy skrajny kij totalnie wygięty w pałąk, kurczę, rola niesamowita. Szkoda, że nie miałem wtedy włączonego R X-a, bo byłoby fajnie to usłyszeć. Fajna walka. Kolega po-, pomógł podebrać tą rybę. Słuchajcie, nie wiem, czy dziesięć minut minęło od, od wywiezienia tego zestawu. Nie zdążyła się rozpuścić nawet pasta na ciężarku. Naprawdę coś mega fajnego. Bardzo byłem zadowolony, bo kurczę, jednak wytrzymałem psychicznie atak tych małych ryb, gdzie robiąc cokolwiek innego ciężko było naprawdę się przebić.
Ale jaki z tego morał? Być po prostu cierpliwym, tak? Cały czas wywozić wybrane przez siebie miejsca, trochę kombinować, tu się odsunąć, tu się troszeczkę przybliżyć danej miejscówki, zanęcić trochę na skraju, bądź trochę mniej punktowo, kombinować z zanętą. Tak trzeba robić i prędzej czy później uda się w końcu dostać tą rybę, bo pamiętajcie, że jak łowimy karpie i nawet jak łowimy te małe, to te duże, które są gdzieś w pobliżu, one także widzą, że coś gdzieś się dzieje, że jest wyżerka. Tylko wiadomo, że ten mały skubaniec szybciej tam dobiegnie do stołówki niż ten, ten duży, ale trzeba wtedy cierpliwie wyczekać i myślę, że u każdego z Was kwestia czasu jest to, kiedy po prostu ta lepsza ryba zamelduje się na zestawie. Dlatego się nie poddawać. Walczyć, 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 jeszcze raz walczyć. Na pewno nie robić jakichś skrajnie dziwnych rzeczy, e, typu, nie wiem, razy dwa zwiększenie zanęty bądź diametralne jej zmniejszenie. Sypcie swoje porcje zanęty, trzy cztery łyżki na zestaw, w zależności co się sprawdzało wcześniej. Starajcie się nie przekombinować. Dostajecie brania bardzo dobrze, to znaczy, że wszystko robicie w porządku. Duża ryba to jest kwestia szczęścia, który karp się w danej chwili przecież schyli po nasz zestaw, tak? Nie da się zrobić zestawu na karpie dwadzieścia plus, nie da się zrobić zestawu na karpie trzydzieści plus. Pamiętajcie, że w całym karpiarstwie umiejętności to jest jedna rzecz. Miejsce położenia zestawu to jest druga rzecz, a trzecia najważniejsza to ogromna doza szczęścia. Tym razem mi się udało, mówię, dla wielu z Was nie są to może duże ryby, dla mnie osobiście takie karpie dziesięć plus, plus mnie mega cieszą, cieszę się z ich łowienia, mam fajną pamiątkę później ze zdjęcia, wspomnienia w głowie, których nikt nie zabierze, bo ten czas, ten świat teraz trochę zwariował, że już liczą się powoli tylko dwudziestki i trzydziestki, a ja nadal lubię karpie dziesięć kilo. I nieistotne jaka jest ich waga, łowię sobie takie ryby, cieszę się z łowienia karpi, kocham karpiarstwo i to jest fantastyczne. W kolejnej części tego filmu chciałbym Wam pokazać też trzy przypony, które mi się super sprawdziły. Także do dzieła. Tak jak obiecałem, teraz Wam trochę opowiem o przyponach, które mi się najlepiej sprawdziły. Takie trzy warianty, które po prostu grały niesamowicie. Z tych trzech zestawów nie miałem żadnej spiny na, śmiało mogę powiedzieć, ponad dwadzieścia złowionych karpi podczas tej zasiadki. Może nie ma się czym chwalić, bo większość z nich, tak jak <laughs> mówiłem, była w przedziale cztery sześć kilo, ale jednak te dwie lepsze ryby udało się wypracować. Swoją drogą też w majówkę mieliśmy świetną pogodę, jak dzisiaj widzicie. Po majówce, po pogodzie. Miejmy nadzieję, że to wróci. Przypon numer jeden to jest przypon, do którego użyłem Super Soft Braid serii Naturals. Bardzo fajna, miękka plecionka. Przypon typu German Rig. Tutaj mamy e, ochraniacz antysplątaniowy.
Pastę wolframową, pozycjoner haka, kółeczko klasyczne do blowback rigów, dzięki któremu nasza przynęta przesuwa się po podtrzonku haka. Tutaj koralik silikonowy, który nam to wszystko blokuje. Możemy to sobie w zależności od własnych upodobań przesunąć w dane miejsce, dzięki czemu możemy sobie wyregulować to, jak nasza kulka pracuje. W tym, tej sytuacji to jest kulka tonąca, hardzik piętnaście milimetrów, haczyk numer cztery, Curve Short z serii Carp Hooks. Bardzo ostre i fajne haki, które Wam polecam, a też przy okazji dosyć budżetowe rozwiązanie. Ten przypon używałem kładąc na miękkim dnie. Świetnie się układał. Pamiętajcie, w zależności od tego, jaki jest duży muł bądź namułek, używajcie różnych długości przyponów. Może to być dwadzieścia, trzydzieści, a w skrajnych przypadkach nawet czterdzieści centymetrów. Zwracajcie uwagę także <clears throat> na ciężarek i jego gramaturę, żeby nie był zbyt ciężki na zbyt miękkim dnie, żeby tego wszystkiego nam nie wsysało. Bardzo często zdarza mi się używać totalnie takich naturalnych połączeń na miękkim dnie, dlatego że to mi się wszystko ładnie ułoży. Kulka delikatnie sobie się wtopi w ten łułek. Karp przecież w swoim naturalnym środowisku e, tak pobiera przynęty, grzebie w tym mule, wygrzebuje i tak dalej. Małża przecież nie ma w środku pop-upa, który ją balansuje i tak dalej. Więc taka prezentacja to jest naprawdę moim zdaniem też prezentacja pod te większe ryby. To w sobie w taki naturalny sposób leży na dnie i czeka, aż nasz okaz się skusi na kulkę, na nasz zestaw i cieszymy się później fajną pamiątką w postaci super zdjęcia. Przypon numer dwa. Także użyłem tutaj Super Soft Braid. Pokażę Wam ją jeszcze może z serii Naturals. Genialna, miękka plecionka. Cienka. Tutaj w, tej, w tym wariancie wytrzymałość dwadzieścia pięć lipsów. Jest cienka, ten, ta, ten, cała wytrzymałość jest skupiona w dosyć małej średnicy, co jest bardzo fajne. Bardzo ciasny oplot, dzięki czemu nic nam się nie rozwala. Naprawdę super, bo nieraz mieliśmy problem na pewno z jakimiś plecionkami, gdy chcemy włożyć stoper, a kurczę, te wszystkie, a, a te warstwy się gdzieś tam rozwarstwiają i jest problem. Tutaj zobaczcie, nawet to sobie kręcę w rękach, absolutnie nic się nie rozwarstwiło. Bardzo fajna plecionka, jeśli szukacie naprawdę genialnego, miękkiego materiału, sto procent się nie zawiedziecie, bo ta propozycja jest naprawdę super. Przypon jest nieprzekombinowany, jest bardzo prosty i myślę, że każdy z Was, nawet ci początkujący, sobie taki przypon zrobią. Zobaczcie. Mamy tu odcinek naszej plecionki, tylko i wyłącznie ochraniacz antysplątaniowy. Tutaj nie ma żadnego pozycjonera. Na łuku, na trzonku haka, na jego łuku kolankowym znajduje się mała rurka silikonowa, Dzięki czemu możemy sobie wyregulować, jak nasz włos ma się prezentować. W tym przypadku to jest taka sytuacja. To jest kulka piętnastka i tutaj już możecie zobaczyć, że jest prezentacja trochę inna. Na włosie, na, na włosie naszego haka dałem tutaj stoperek, żeby tutaj nam się nie rozwarstwiał nasz bałwanek. W tym wypadku była to sztuczna kukurydza serii Naturals. Ona jest fajna, mięciutka, bardzo ładnie układa się w niej stoper. Tu możemy używać stopera, bądź jak, bądź jak używamy bite, bite flossa, możemy to e, po prostu e, przypalić. Jest to kukurydza pływająca. Bardzo fajnie balansuje właśnie takie kulki, tak jak tutaj, piętnaście milimetrów, osiemnaście milimetrów. Jedno takie ziarenko fajnie nam wybalansuje wtedy naszą przynętę. Tutaj haczyk Curve Shank numer cztery, także z serii Carp Hooks. Naprawdę świetne, świetne haki budżetowe, które każdemu polecam. W ogóle według mnie haczyki typu Curve Shank bardzo często nie potrzebują już dodatkowych tutaj pozycjonerów, ponieważ kształt tego haka sam w sobie bardzo fajnie penetruje pysk naszego karpia, bardzo fajnie się układa. Absolutnie nic się tutaj nie ma prawa złego wydarzyć. Także takie rozwiązanie Wam bardzo polecam. Długość włosa i tak dalej oczywiście ustalamy wobec wielkości przynęty, na którą chcemy łowić. No i opcja numer trzy to jest sztywniak na materiałach Illusion. Tutaj dokładniej trzydzieści lipsów. Tutaj trochę dłuższe, e, dłuższa rurka antysplątaniowa. I tu już mamy trochę inaczej. Zobaczcie, tutaj przed samym załamaniem przyponu mamy kujczek, który nam to dociąża. Metalową taką łezkę, dzięki której ta pętelka się w taki fajny, luźny sposób tutaj porusza. Na pętli D z kolei nasz mikrokrętlik, który troszeczkę tą kulkę od tego haka odsuwa. Tu kiedyś Dareczek właśnie tak fajnie zaczął robić i, i ta metoda się super sprawdza. Trzy różne przypony, trzy różne prezentacje naszej przynęty. Zawsze powtarzam, że nie warto iść w jedno kopyto, warto próbować różnych prezentacji. Dlaczego? Dlatego, że któraś z nich może okazać się kluczem do naszego sukcesu, tak? Nie ma przyponu na karpia dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści plus. Trzy złote moje zasady, jeśli chodzi o karpiarstwo. Nie smak, tylko miejsce położenia zestawu. Punkt drugi to jest prezentacja naszego zestawu, bo możemy mieć dobre miejsce, ale złą prezentację, co skończy się brakiem brań. I punkt trzeci to jest ogromna doza szczęścia, bo tak jak mówiłem, nie ma opcji, w której wybierzemy sobie przypon na duże ryby, nęcenie na duże ryby. Oczywiście możemy to jakoś wyregulować troszeczkę chociaż, używając mniejszej ilości partykuł, bądź w ogóle je wyrzucając z naszej zanęty, ale to przecież jest szczęście. Czy się schyli po nasz zestaw teraz piątka, dziesiątka, dwudziestka, czy może nawet trzydziestka. Wam oczywiście życzę tych największych karpi, dużo cierpliwości nad wodą, bo jak widzicie, łatwo podczas tej zasiadki nie miałem, ale byłem zadowolony.
Udało się złowić dwie rybki dziesięć plus, także ten sezon, te majówkowe święto super mi się udało, jestem naprawdę bardzo zadowolony, ja nie muszę łowić samych rekordów i tak dalej. Cieszą mnie takie ryby, cieszy mnie każda chwila nad wodą, kocham łowić karpie, Wam życzę wspaniałych chwil nad wodą, cierpliwości, nie martwcie się, nawet jak czasami biorą te mniejsze, na te większe także przyjdzie czas. Dziękuję Wam za obejrzenie tego Carp Vloga, zapraszam na kolejne, subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie łapkę w górę i do zobaczenia.